W miniaturze teatralnej pani Twardowska Adama Miskiewicza wystąpią nauczyciele z Polskiej Szkoły z Hidam. Miniatura pani Twardowska Adama Miskiewicza powstała z okazji jubi, jubileuszu 15-lecia 15 Fundacji Niderlandzko-Polskiego Centrum Kultury i Edukacji Kołowadzis oraz Polskiej Szkoły z Hidam oraz w ramach ostatniej edycji Narodowego Czytania. Tematem edycji były balady i romanse Adama Mickiewicza. Szkolny zespół aktorski nawiązuje do istniejącego wcześniej przy szkole polonijnej imienia Henryka Sienkiewicza w Rotterdamie teatru nauczycielskiego o nazwie Wielkie Widziadło. Teatr ten był gościem wierszowiska w 2006 roku, wystawiając brawurową współczesną wersję bajki o Czerwonym Kapturku. Wywodząc się z rotterdamskiej szkoły, Polska Szkoła z Hidam stara się kontynuować artystyczne tradycje tejże społeczności. W dzisiejszym przedstawieniu, opartym na utworze pani Twardowska, Adama Mickiewicza, wystąpią następujący aktorzy: Ewelina Fera, Damian Franki, Katarzyna Klatka, Katarzyna Krzykawska, Dominika Kwiatkowska, Karolina Łojewska, Aneta Ble. Anna Nowak, reżyseria Anna, Aneta Mleko, scenografia i kostiumy Katarzyna Krzykawska. Serdecznie zapraszamy.

Słoneczkiem na niebie, nie świeciłabym jak tylko dla ciebie ani na wody, ani na lasy. Ale po wszystkie czasy pod twym okienkiem i tylko. i can't stand Jedzą. Piją. Lulki palą. Tańce. Hulanka. Swa wola. Ledwie karczmy mnie nie rozwalą. Aha, hej, hej, że hola. Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się boki jak basza, hulaj duszo, hulaj! Woła, śmieszy, tumani przestrasza. Żołnierzowi co grał zucha? wszystkich łaje i potrąca, Świznął szablą koło ucha, już z żołnierza nasz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału, z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczupki Do łba przytknął trzy rureczki, cmoknął i gdańskiej wódki wytoczył ze pół beczki. Tem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno? Co u licha? Po tu ku mnie zawitał? Diablik to był w wódce na dnie. istnieniec Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa z kielicha aż na podłogę. Pada, rośnie na dwa łokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i krok ma paznokcie. A Twardowski, witam bracie. To mówiąc bierzy obce sema. Cóż to, czyliś mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszach ze mną na łysej górze. Robił o duszę zapisy. Cyrograf na byczej skórze. Pisał, podpisałeś ty i Bisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegą, miałeś jechać do Rzymu, by cię tam porwano jak swego. Już i siedem lat minęło. Cyrograf dalej nie służy. Ty czarami gnębiąc w piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na Fardowski ku drzwiom się kwapił. Dik, tuma, ker, a takie Ja Diabeł za kontusz łapił. A gdzie nobilem werbu? Co tu począć, kusarada? Przyjdzie nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu, tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdzie ci brać duszę moją. Będę miał prawo trzy razy zacząć Ciebie do roboty. A Ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do Joty. Patrzaj, oto jest kaczmy godło. Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu skoczyć na siodło, a koniec kopyta utnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, bym miał czym konia ostać. I wybuduj mag w tym lasku, bym miał gdzie na popas Gmach będzie z ziaren orzecha. Wysoki pod szyk trępaka. brud żydowskich będzie szczecha. Pobita na ślim zmaku. Patrzaj! Oto na miarę Cal gruby, długi trzy cale, W każdy makowy ziarenek wbij mi takie trzy bratna. Mefistofil duchem skoczy. Konia czyści, karmi, poi. Potem bicz z piasku toczy. I już w gotowości stoi. Fardowski dopadł biegusa. Próbuje podskoków, zwrotów, stępa, galopuje, kusa. Patrzy, aż szygmach już gotów. No, wygrałeś, panie Bisie. Lecz druga rzecz, nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to woda jest święcona. Diabeł kurczy się i ksztuci. aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe sługa musi, skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, otrząsnął się, barznął raźnie. Już jest w naszej mocy, najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno, będzie kwita, zaraz bryśnie czartowska. Patrzaj, oto jest kobita, moja żoneczka twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie, niech przez ten czas moja luba. Z tobą, jak z mężem zostanie, Przyrzec jej miłość, szacunek i poszł w bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już ta umowa na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do zamki. Niby patrzy, niby sucha, tymczasem już blisko klamki. Dymut wardowski to kucza. Od drzwi od dotyn odpycha, ćmy się dziurką od klucza, Dotąd jak czmychał, tak czmychał.